Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami typy na czwartek. Gramy o dziewięćset sześćdziesiąt, dwudziesty pierwszy dziesiąty. Zapraszam wszystkich na filmik. Partnerami kanału są S T S, zakłady bukmacherskie L V Bet, TotalBet, Forbet, NobleBet i Betcris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możecie się z nich rejestrować. Wszystkie promocje i bonusy bukmachera oczywiście pozostają dla Was dostępne. Co było we wtorkowym filmie? Bombeczki na minusie pięćdziesiąt, chociaż blisko było tego remisu. Niestety skończyło się wynikiem trzy do dwóch. Kursy powyżej dwa zero, sto czterdzieści do przodu, trafiony Queen's Park Rangers, Sporting, Ajax i Amazulu. W remisach tylko jeden remis trafiony, Marumo z Royalem. Wtorkowy hokej po raz ostatni w serii filmowej z piłką nożną. I tutaj trafiliśmy czterysta trzydzieści na czysto, trafione Saint Louis, Aalborg i remis Västerviksu z Morą. trzy na cztery przy tak ładnych kursikach. Mam nadzieję, że ktoś sobie nawet to zagrał systemowo. Królewski kuponik do przodu, trafiliśmy overek bramkowy w meczu Ajaxu z Borussią Dortmund, Miedź Legnicę z podpórką i Roverem z podpórką. tysiąc sto czterdzieści pięć zdjęte z królewskiego kuponu. I statystyka filmu, bombeczki minus pięćdziesiąt, kursy powyżej dwa zero, sto czterdzieści na minusie, remisy dwieście tym razem, hokej na plusie czterysta trzydzieści, kupony sześćset czterdzieści pięć na czysto, znaczy, że wtorkowy film zarobił nam na czysto dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Całkiem ładnie zaczął nam się tydzień. Mamy grupy V I P-owskie, jeśli chodzi o futbol amerykański. Już przed nami kolejny Game Week. Ja rozpisuję grupę drugą, a w tej właśnie grupie w momencie, gdy po okresie trwania abonamentu gracz nie wyjdzie na plusie, zostaje mu zwracana opłata abonamentowa. Taki bonusik w związku z tym, że czuję się dość dobrze w tej właśnie dyscyplinie. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Mamy również grupy piłkarskie V I P-owskie, jest V I P Standard i V I P Premium. Zainteresowanych również zapraszam do kontaktu mailowego. I mamy czwartkowe bombeczki w ilości tylko dwóch. Fenerbahce z Antwerpią cztery siedemdziesiąt na dwójce i Sturm Graz wygrywa z Realem Sociedad za pięć trzydzieści pięć. Przypominam, że stawka statystyczna na bombeczki to pięćdziesiąt. Kursy powyżej dwa zero, Ludogorec z Bragą na dwójce dwa dwadzieścia, Cluj Alkmaar dwójeczka dwa dziesięć, Mirandes Girona jedynka dwa czterdzieści, Banfield Hurricane jedynka dwa czterdzieści pięć, Ottawa Valur jedynka dwa dwadzieścia, Inter Miami Toronto dwa dziesięć na jedynce, Minnesota Philadelphia Union jedynka dwa zero pięć i Colorado Rapids Seattle Sounders jedynka dwa zero.
Remisy to Botafogo z Brusque trzy sześćdziesiąt pięć, Everton Huachipato trzy dwadzieścia pięć, Santa Fe America del Cali trzy trzydzieści, Tigres Pachuca trzy dwadzieścia pięć, Cimarrones de Sonoro Tlaxcala trzy pięćdziesiąt, Gais z Eskilstuną trzy dziesięć, Orlando City Club de Foot Montreal za trzy sześćdziesiąt i Portland z Vancouver trzy siedemdziesiąt. Królewski kuponik, co na nim? Oczywiście Liga Europy i Liga Konferencji, P S V Eindhoven, Z A S Monaco, overek półtorej bramki za jeden dwadzieścia sześć, Vitesse Arnhem z Tottenham również over i również półtorej brameczki, jeden dwadzieścia dwa za to płacą. Do tego Eintracht Frankfurt w meczu z Olympiakosem na jeden iks za jeden dwadzieścia pięć. Tutaj miniaturkowe dziewięćset sześćdziesiąt do zabrania z kolejnego królewskiego kuponu. Liga Typera to P S V z Monaco. Odpowiedź warta dwa punkciki. Typujemy w komentarzach oczywiście pod tym filmem. Nie edytujemy komentarzy i typujemy tylko do momentu rozpoczęcia się tego meczu. Ranking Ligi Typera nie jest zaktualizowany. Tak jak mówiłem w poprzednich filmach, na przestrzeni tego tygodnia będą aktualizacje po tygodniowym filmie i po filmach dziennych, również filmach z drugiego kanału, z serii dziennej, z innych dyscyplin niż piłka nożna. Nie wiem, czy tam ktoś trafił mecze hokejowe, już były dwa do typowania w tej chwili, a tam każda odpowiedź jest warta cztery punkty. Tak więc zapraszam również do oglądania tamtych filmików. Dość dobry sposób na zdobycie sporej ilości punktowej. Co na kanałach? Oczywiście mamy serie dzienne piłkarskie na kanale podstawowym Polski Serwis Bukmacherski Sport Predictions. Mamy również film o pucharach europejskich. Czwartek będzie ostatnim dniem pucharowym. Mamy filmy informacyjne, jakie dyscypliny obstawiać, psychologia w bukmacherce i do końca tygodnia na pewno pojawi się stawkowanie w bukmacherce razem z systemami. Będzie to dość długi film ukazujący takie podstawowe systemy stawkowania, jak i systemy gry w bukmacherce. Jak przez niego przejdziecie, to można powiedzieć, że podstawy będziecie mieć. Na kanale dodatkowym Polski Kanał Bukmacherski Ekstra wisi film o firmach bukmacherskich. Jest to research polskiego rynku i prowadzona jest seria dzienna na dyscypliny inne niż piłka nożna. Jest tam hokej, koszykówka, jak i tenis. Na dniach pojawi się również film tygodniowy już na kolejny tydzień, zmagania ligowe wszystkich top lig europejskich. On będzie na kanale podstawowym, będzie nowy layout prezentacji pod ten film. Tak więc serdecznie zapraszam. Opóźnię się trochę ze statystykami, jeśli chodzi o tygodniowe serie.
Ale to wszystko poinformuję Was oczywiście w konkretnym filmie. Statystyki serii filmowych na chwilę obecną zwiększyły się oczywiście o wygraną z wtorkowego filmu. W tej chwili zysk wynosi blisko osiemnaście i pół tysiąca od początku sezonów ze wszystkich naszych sportów branych pod uwagę. Czeka na aktualizację film tygodniowy. Tam wiem, że na plusie na pewno była Liga Polska i bodajże Liga Włoska, która w tym sezonie naprawdę dobrze nam idzie. Ja od siebie zapraszam na serie dzienne innych dyscyplin, które są prowadzone na drugim kanale. Tam również macie kupony królewskie. Jeśli jeszcze nie dołączyliście, możecie wejść na tamten kanał, zasubskrybować go, ale przede wszystkim zostawcie dzwoneczek na kanałach, ponieważ te serie wbijane są na ostatnią chwilę, często późnymi wieczorami, na mecze są już w nocy, tak więc dzwoneczek pozwoli Wam otrzymać powiadomienie na Wasze urządzenie mobilne, że dodałem jakiś film na kanał. Wtedy będziecie mogli zdążyć i z Ligą Typera i oczywiście z przejrzeniem typów na nocne zmagania w jakichś amerykańskich sportach takich jak N B A czy N H L. A w tym odcinku ode mnie to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnych produkcjach.